Moje drogie, moi, moi drodzy, punkt dziesiąty. Kop w jaja. Nawet wytłuszczone i z wykrzyknikiem. To największa bzdura. Okej, sam nie jestem zwolennikiem traktowania kopania po jajach jako magicznej pigułki. Zależnie od swojego stanu psychofizycznego, ja, tylko ja różnie reagowałem na kopnięcie w jaja. Od tego, że faktycznie odechciewało mi się, natomiast nie była to sytuacja jakiegoś tam zagrożenia, do sytuacji takiej, że denerwowało mnie to jeszcze bardziej. <laughs> Miałem ochotę gościa po prostu wdeptać w asfalt. Yy... Więc są różne, na, na, różne mogą być reakcje i na to trzeba być gotowym. Ale podawanie, że bo napastnik może złapać cię za kostkę, przekręcić ją i w ten sposób powalić na ziemię twarzą do dołu, przez co staniesz się całkowicie bezbronna. Tak może. Tylko pytanie, czy się tego spodziewa. Jeśli ja wiem, że nadchodzi ten atak, że nadchodzi w ogóle atak, dodatkowo wiem, jaki to będzie atak i w którym momencie on nastąpi, dokładnie. Tak mogę to zrobić. Ale idąc tokiem rozumowania, że napastnik może złapać cię za kostkę, przekręcić ją i w ten sposób powalić na ziemię, wszystkie sporty walki, każdą jedną technikę idzie skontrować. Ale dlaczego ludzie wygrywają walki? Bo tych technik jest więcej do użycia. Bo w przypadku kobiety mogą zostać użyte z zaskoczenia po uprzednim wciągnięciu w pułapkę, jeśli to jest sytuacja rozwijająca się z punktu, społe- z, z punktu widzenia przemocy społecznej. Eee, bo może wystawić to inną techniką. Jest cała masa opcji, więc pisanie, że na, bo napastnik może cię złapać, no to nie, no to sorry, może w ogóle nic nie róbmy. Ale jednak nie, co zróbmy? Jeśli chcesz być przygotowany do podjęcia bezpośredniej walki, to zainwestuj w kubotan i, i lub długopis taktyczny. Spoko. Kubotan lub długopis taktyczny. Wszystko fajnie. Ale rękę z kubotanem przecież też idzie złapać, wykręcić, obezwładnić i już jesteś bez szans, tak? Z długopisem taktycznym to samo. Kopnięcia nie trzeba wyciągnąć najpierw z kieszeni, a kubotan tak. Kopnąć jest łatwiej niż wbić kubotan w twarz. Łatwiej ze strony psychiki naszej. Dlaczego mówię o wbiciu kubotana w twarz? O powtarzalnych dźgnięciach kubotanem w twarz, które y, połamią nos, zrobią dziury w policzkach, powybijają zęby, wydłub- wydłubią oczy. Dlaczego o tym mówię? Bo jeśli mówimy o sytuacjach napaści, Nawet na tle seksualnym bardzo często konsekwencją jest śmierć ofiary. Kobieta nie może stosować odpowiedzi ze zbyt niskiego poziomu środków natężenia przymusu. Czyli nie może być, yy, użyć z, z, zbyt niskiego stopnia przemocy. Musi być odpowiednio wysoki, a ja zalecałbym nawet wyższy. Co też prawo nasze, polskie, usprawiedliwia. Czytamy. Wykluczenie odpowiedzialności karnej, yy, artykuł dwudziesty piąty. Albo tam do innych moich nagrań, gdzie odsyłamy. Tylko teraz, czy ona jest na to gotowa? A dlaczego mówię o wbiciu tego w twarz? Bo jeśli to jest zima, jesień albo wiosna, taka standardowa, nie taka, że ładne lato tej zimy, yy, ale taka, że jest zimno i ktoś ma na sobie jakąś bluzę i kurtkę chociażby cienką zarzuconą. Czyli w, w, w standardowych naszych warunkach przez większą część roku to kubotan czy długopis taktyczny użyty na jakiejkolwiek innej powierzchni niż twarz, szyja, okolice jest kompletnie nieskuteczny. Kompletnie, ale to kompletnie, zupełnie nieskuteczny. Wszystkie te punkty nacisku, wszystko to bierze w łeb. Nie zadziała. I jeszcze raz odniosę się do określenia, jeśli chcesz być przygotowana do podjęcia bezpośredniej walki. Moja droga, ty nie masz podejmować bezpośredniej walki. Ty tą walkę masz zakończyć we wszelki możliwy, dostępny sposób. Nie walczyć. Walczyć z mężczyzną masz bardzo, bardzo nis- nikłe szanse na zwycięstwo, czyli na pokonanie jego. Bardzo nikłe. Natomiast na koniec, tak po punkcie dziesiątym, podsumowanie. Bądź ostrożna i świadoma zagrożeń, ale nie pozwól, żeby strach odbierał ci radość życia. Gdy kupisz narzędzie do samoobrony, to przećwicz jego stosowanie. Może ci pomóc w tym partner, kolega, a nawet koleżanka. Trzymaj narzędzie do samoobrony w łatwo dostępnym miejscu, aby zawsze wiedzieć, gdzie sięgnąć i nie tracić czasu na szukanie. Najlepsza będzie kieszeń w spodniach lub bluzie. Skuteczne narzędzie do obrony, nadające się dla kobiet, znajdziesz na... i tutaj adres sklepu. Nie chcę gówno burzy. Nie chcę mi się z tym bawić, zależy mi na waszym bezpieczeństwie, to jest coś, co musiałem sobie przetrawić. Natomiast za takie, za takie rady to powinni przynajmniej dostać solidnie w pysk. Yy, przynajmniej tyle. Yy, Yy, bo tak, tu końcówka jest fajna, natomiast widać, yy, yy, że tu na koniec rzucono garść frazesów, za które nie, nie, nie wiedzą w ogóle, jak się zabrać, nie wiedzą, co z tym zrobić, nie wiadomo jak zrobić, bo no poprzednie nagrania, yy, o, w poprzednich nagraniach omówiłem poszczególne yy, punkty i, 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 i jak to tak naprawdę yy, wygląda. Ich, ich użycie, jakie są realia, jakie są zagrożenia, realia napaści, realia użycia i tak dalej, i tak dalej. Także ogólnie kubotanów na przykład, bo tu się przewijały w tym artykule często, nie lubię, przez większą część roku są nieskuteczne. Jeśli chodzi o mężczyzn, jest bardzo niewie, bardzo, bardzo niewiele sytuacji, które usprawiedliwiałyby właściwe jego użycie, czyli wbicia go komuś w twarz. Jeśli chodzi o kobiety, tych sytuacji znacznie częściej będą usprawiedliwione przed takim jego użyciem, właś-, jedynym właściwym w zasadzie, jak najbardziej. Natomiast znacznie częściej niż mężczyźni z powodów psychicznych i etycznych nie będą w stanie tego zrobić. Więc narzędzia owszem, ale trzeba przede wszystkim wyposażyć się w narzędzia, w narzędzia mentalne. W narzędzia mentalne. Bo to one dopiero decydują, czy tych narzędzi, fizy- narzędzi fizycznych będziecie, będziemy w stanie użyć, czy wy będziecie ich w stanie użyć. To tyle. Analiza artykułu ekspertów samoobrony. Mam nadzieję, że coś Wam to rozjaśniło. Mam nadzieję, że Wam to pomogło. Tak z fałszywej skromności to mówię, bo z autentycznej skromności ja wiem, że Wam to pomogło. Bo to pomaga, bo takie dostaję informacje na bieżąco. A z takiego lekkiego narcyzmu powiem, że jestem najlepszy na świecie. <laughs> Majówkowy żarcik. Moi drodzy, moje drogie, dbajcie o siebie, nie wierzcie w takie bzdety, myślcie logicznie. Większość tych rzeczy, jak się tak naprawdę zastanowicie, to jesteście w stanie sami dojść, czy to ma jako taki sens, czy nie. Jak nie wiecie, nie jesteście pewni, nie jesteście pewni, zapraszam do, oczywiście do kontaktu, do udziału w szkoleniach, do oglądania nagrań moich. Tam jest bardzo dużo wiedzy, bardzo, bardzo, bardzo dużo wiedzy, którą macie za darmo, a której jest więcej niż w, wie, w wielu miejscach kiedykolwiek dostałybyście, dostalibyście płacąc. A mam tego znacznie więcej. Także Jeszcze raz, bądźcie bezpieczne zawsze, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.